A, witam, witam. Dzisiaj coś nie mam weny twórczej, ale mimo wszystko nagram parę ujęć, może coś z tego będzie. Niedziela jest, piękne słoneczko. Trzeba się ruszyć troszkę z domu. Mamy kiełbachę na grilla już zakupioną. Także obiad wymuszony. Ruszamy. Całe szczęście, że my w drugą stronę. Zobaczcie, ile z aut ze Szklarskiej Poręby wali. No i pewnie z giełdy też druga połowa Jeleniogórskiej. No i utknęliśmy. Utknęliśmy w korku. Tego jeszcze nie było. Korek do Szklarskiej Poręby. Wahadełko. Tu się dopiero skończył ten korek. A, trzeba będzie pomyśleć, jak będziemy wracać nad jakąś alternatywną drogą powrotu. Jesteśmy już w Szklarskiej. Chwilkę przejedziemy przez centrum, ale nie będziemy się tutaj zatrzymywali, bo to nie jest temat dzisiejszej wycieczki. A postawiliśmy sobie tutaj koło leśniczówki furkę. Idziemy się przejść trochę po szlaku, a później obiad w plenerze. Doszliśmy do linii kolejowej. Możemy zrobić napad na pociąg. O, taki mosteczek. I takie okoliczności przyrody. A, taka traska dzisiaj lajtowa, ale fajne widoczki tutaj co i rusz. Generalnie tutaj bardziej na podrowery trasy stosowane, ale my sobie dzisiaj na piechotkę pozwiedzamy.
Tak. Także idziemy sobie duktem jakim?
Duktem.
Duktem końskim dolnym. Idziemy do samochodu. Zaraz tutaj mam niedaleko takie miejsce biwakowe, co by jakąś strawę zrobić, bo już trochę kiszki marsza grają. Prawda?
Tak.
Tak, jeszcze po drodze raz przetniemy tory, tylko w innym już miejscu. Szkoda, że się spóźniliśmy, bo przed chwilą pociąg jechał, słyszeliśmy go, ale nie udało się go złapać w obiektyw. No i wyszliśmy na taki duży parking tutaj przy ośrodku sportu i rekreacji niedawno zbudowanego. Parking jest chyba płatny, widzę tu jakąś t4 w oddali. Wjechała sobie pozwiedzać. Jesteśmy z powrotem. A dzisiaj ta miejscówka na grilla jest wybitnie, wybitnie na dziko. Jesteśmy tutaj na takiej miejscówie, którą wypatrzyłem na grupie biwakowej. Za tym budynkiem, który jest opuszczony, jest takie miejsce, w którym można sobie zrobić jakiś dziki biwaczek i taki właśnie sobie tutaj urządzimy. Wjazd trochę problematyczny tutaj, jakby chciał ktoś autem niższym, no to nie polecam. Stromo dość. Tak, ogień się już pali. Tutaj kiedyś był taki stok narciarski w dawnych czasach. Czy inne to jest? Ciekawe, kiedy to przestało funkcjonować. Sam budynek jeszcze nie wydaje się taki w najgorszym stanie. Jeszcze ten dach się tam jako tako trzyma. Ciekawe, ciekawe. Pisze na nim zakaz wstępu. Grozi zawaleniem. Tak, kiełbaski już na ruszcie. Czekamy.
Jeszcze ujęcie jedno z innej perspektywy. Fajne miejsce, tylko kurde hałas tu od drogi. Takie bardziej chyba na nocleg tu zajechać, jak wolne. Sobie komara przydusić. No ciekawe, ciekawe. Raczej miejscówka taka na jednego kamperka, ewentualnie dwa. Nawet zostały jeszcze jedna narta została ze starych czasów. Kończymy powoli tą imprezę. 2 godzinki tu strzeliło jak z bicza. No także ogólnie mogę polecić miejscóweczkę, jak ktoś jest w Szklarskiej Porębie, bądź też w Jakuszycach, gdzieś tu na rowerkach, chce sobie takiego grilla zrobić, no to jest. Jedziemy już przez Szklarską do domku. Może jeszcze jakieś lody zaczepimy po drodze. Widoczki są przednie. Zobaczymy, jak tam dalej z tym, z korkiem, czy już wszyscy zjechali z tych gór, czy będziemy stali. Jednak nas dopadło.